Starostwo powiatowe co roku zabezpiecza środki na modernizację przydrożnych rowów. Zazwyczaj jednak za przekazane sumy można było zmodernizować zaledwie kilka kilometrów. W tym roku uda się oczyścić aż sześćdziesiąt kilometrów przydrożnych rowów.
Trzeba pamiętać, że spełniają one bardzo ważną rolę, bowiem przede wszystkim głównym ich zadaniem jest odprowadzanie wody z korony drogi, ale często również służą jako rowy melioracyjne, bowiem pola, które nie mają melioracji w niektórych gminach, po prostu ta woda z tych pól spływa do naszych przydrożnych rowów, także one muszą być wyczyszczone, muszą być drożne.
Prace obejmą usuwanie traw i zarośli, odmulanie rowów, usuwanie zanieczyszczeń, zakrzaczeń oraz profilowanie gruntu za rowem. Pracami nie będą objęte przepusty pod zjazdami do prywatnych posesji. O te zgodnie z prawem powinni zadbać właściciele.
Przy okazji właśnie Powiatowy Zarząd Dróg apeluje do właścicieli zjazdów do swoich posesji, aby podczas tych prac również udrażniali te przepusty, bo często zdarza się tak podczas obfitych opadów deszczu, że niedrożne przepusty powodują zalania posesji, niepotrzebne potem nerwy i pretensje, dlatego jest to też okazja, aby przejrzeć, jak te sprawy wyglądają u każdego, który taki zjazd prywatny posiada.
Prace mają zostać wykonane do końca września tego roku.